Budowa atomu, zadanie trzecie. Opisz budowę atomu węgla. I możemy skorzystać z zapisu takiego symbolu pierwiastka chemicznego. Symbol pierwiastka chemicznego, jak chcemy zapisać, to wpisujemy tutaj liczbę masową i liczbę porządkową bądź atomową. To jest liczba A, tutaj mamy liczbę Z. I dla węgla mamy opisać budowę atomu. Wiemy już z zadania pierwszego, jeżeli nie obejrzeliście, to zachęcam, żeby sobie zerknąć na zadanie pierwsze. Na playliście są wszystkie zadania po kolei omówione. W zadaniu pierwszym przypominam, jak jest zbudowany atom, czyli tak pokrótce. Atom składa się z jądra atomowego, w którym mamy protony i neutrony i powłok elektronowych, na których krążą elektrony. I z tego symbolu pierwiastka możemy sobie odczytać ilość elektronów, protonów i neutronów. Ponieważ ta liczba Z, czyli liczba atomowa, mówi nam o ilości elektronów i ilość elektronów w atomie jest zawsze równa ilości protonów. Dlatego jeżeli tutaj mamy liczbę atomową 6, to liczba protonów będzie w atomie węgla równa 6 i liczba elektronów też jest zawsze równa, tak jak tutaj mamy napisane w części teoretycznej, i tutaj też będzie 6. I teraz skąd weźmiemy ilość neutronów? Tutaj korzystamy z definicji liczby masowej, bo liczba masowa, ta, którą w symbolu pierwiastka wpisujemy tutaj po lewej stronie u góry, jest to łączna liczba neutronów i protonów w jądrze. Tak jak tutaj mamy u góry napisane, czyli A to jest liczba protonów plus neutronów. Jeżeli już liczbę protonów sobie ustaliliśmy, że to jest 6, a liczbę masową mamy, odczytujemy sobie z tego symbolu pierwiastka, że to jest 12, no to wiemy, że 12 równa się 6 plus ile tych neutronów? No to też musi być ich 6, prawda? No bo 6 plus 6 da nam 12, stąd jak chcemy z tego równania wyciągnąć wzór na ilość neutronów, no to liczbę protonów dajemy sobie w lewo z przeciwnym znakiem, no to wyjdzie nam, że A minus ilość protonów, a ilość protonów to jest to samo co liczba atomowa Z, czyli A minus Z to jest wzór na ilość neutronów.
Najlepiej tego wzoru nie uczyć się na pamięć, tylko to po prostu kojarzyć, że tutaj ta liczba to jest łącznie ile mamy w atomie protonów plus neutronów i z tego nam wychodzi, jak widzimy od razu ilość protonów, że ta liczba plus neutrony to jest ta liczba. Także z tego od razu widać, że ilość neutronów to też musi być tutaj 6. Kolejne zadania znajdują się na playliście. Zapraszam.